Proszę Państwa, witamy na pierwszej kamiennogórskiej giełdzie staroci w Kamiennej Górze przy hotelu Karkonoszy. I jak Państwo wiecie, plac udostępnił nam bezpłatnie pan Kowalczyk. Yy, Zostało to zrobione z inicjatywy pana Kowalczyka, pana burmistrza, jak i całego zarządu miasta. Jest to pierwsza, jak Państwo wiecie, giełda staroci w Kamiennej Górze. No troszeczkę się nam może, frekwencja może nam się nie dała z powodu naszej złej pogody. Liczymy, to jest sam jest, to jest sam jest początek.
To jest sam początek, może się jeszcze uda. Tak.
No. Następne giełdy planujemy zrobić, jak Państwo wiecie, co miesiąc, w drugą niedzielę miesiąca, też od godziny dziewiątej do godziny czternastej czy dłużej.
Chcielibyśmy bardzo, żeby impreza wpisała się jakby na stałe w Kamienną Górę. Będziemy się starali, żeby, żeby było to jakoś atrakcyjne. Jakieś atrakcje przewidujemy w najbliższym czasie. Trochę z tych atrakcji, które miały być teraz, no nie wszystko udało nam się zrealizować, ale mamy dyby, postawimy zaraz pręgierz, także jeszcze zapraszamy do wieczora jeszcze trochę czasu. Można sobie zrobić ładne zdjęcie. Zjechało nam tutaj trochę ludzi, także z frekwencją to moim zdaniem nie jest aż tak źle jak na pierwszą imprezę w ogóle. Pogoda nam jak do tej pory dopisuje. Rano troszkę padało, baliśmy się, że w ogóle się nie uda. Tak. Yy, są tutaj ludzie ze Szczecina, z Wrocławia. No miejmy nadzieję, że, że nam się to troszkę rozwinie. Chcielibyśmy zaprosić również tych państwa na tę imprezę, którzy posiadają w domu coś, co im tam zabiera miejsce, ma jakąś wartość, można to sprzedać. Niekoniecznie musi być to antyk. Chcielibyśmy, żeby to był rodzaj takiego pchlego targu, no takiej imprezy fajnej. Uruchomimy za chwilę jakąś małą gastronomię. O, ja chciałem Państwu pokazać, nabyłem dzisiaj coś takiego bardzo interesującego. Jest to z taką lakową pieczęcią opata krzeszowskiego z tysiąc siedemset bodajże, nie wiem, dziewięćdziesiątego roku. Zaraz otworzę drugą stronę. Może pan przytrzyma. Tu jest lakowa pieczęć, tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty trzeci rok, z Krzeszowa. Ktoś z Chełmska jakieś pieniądze pożyczał, zastawiał coś, no musimy to wystudiować wszystko. Ale rzecz ciekawa, będziemy to eksponować w Wilmanowej Pokusie w Krzeszowie. No i wiele tutaj bardzo ciekawych rzeczy jest. Zapraszamy, polecamy. I cieszylibyśmy się, gdyby Państwo nas tutaj odwiedzali.
Chcieli też, chciałem też podpowiedzieć Państwu, że zapraszam też młodzież, która zbywa może im jakieś zabawki, które się już im się nacieszyli, zamiana, kupna, sprzedaży, jak i innych, innych kolekcjonerów widokówek, zegarów starych, yy, tele-, telefonicznych kart, no i wiele, wiele innych, innych ciekawych rzeczy, na których wszystkich chętnie zapraszamy i przyszłą
Także druga niedziela miesiąca, każdego miesiąca.
druga niedziela miesiąca. Przyszły y, miesiąc to będzie listopad, dwunastego, dwunastego li-, listopada, tak, to akurat tak wypada.
dwunastego jest niedziela, tak?
W tym samym miejscu i o tej samej godzinie.
W tym samym miejscu, tak.